Hej, hej, witam w kolejnym materiale na kanale po dłuższej przerwie. Kilka dni temu, a w zasadzie w zeszłym tygodniu dostaliśmy kolejne State of Play, gdzie Sony zaprezentowało nam kilka ciekawych tytułów, które gdzieś tam w najbliższym czasie będą na nas po prostu czekały i materiał ze stricte informacyjnego, no przerodził się w zasadzie takie materiał, dlaczego w zasadzie same konsole umierają. No i w tym materiale właśnie troszkę o State of Play, troszkę o Xboxie, no i pytanie, co te konsole mają obecnie do zaoferowania. Dobra, już przechodząc do tego, co samo State of Play nam zaprezentowało, mianowicie datę premiery The Midnight Work, czyli 8 maja tego roku, czy chociażby zapowiedź dodatku, a w zasadzie z prequela do Lies of P, który dodatek dostaniemy po prostu latem. Dostaliśmy również datę premiery Borderlandsów 4, które wyjdą 23 września. I oczywiście jak były jakieś tam spekulacje, że we wrześniu powinno wyjść GTA 6, ale wyjdą Borderlandsy, więc w zasadzie no to wiem, że GTA nie wyjdzie, bo Borderlandsy by nie wyszły wtedy, kiedy wyszłoby GTA, bo każdy by olał Borderlandsy po to, żeby grać w GTA. Rozumiecie, to masło maślane, więc pod tym względem możemy pójść całkowicie dalej. I jeżeli chodzi o kolejny taki istotny jakiś tytuł, który wyszedł, to jest Saros, czyli nowa gra od po prostu z studia, po prostu od Sonego, czyli właśnie twórców Returnala. No i w zasadzie taką najistotniejszą, w zasadzie dwiema najistotniejszymi informacjami był zapowiedź dodatku do Stellar Blade, który dostaniemy właśnie jakoś latem, a w zasadzie w czerwcu dostaniemy właśnie dodatek i wtedy, kiedy wyjdzie dodatek, dostaniemy również Stellar Blade typowo na PC-ta. No i oczywiście gra, która w zasadzie troszkę najbardziej podzieliła typowo gdzieś tam zdania na temat tego. W zasadzie największy tytuł, przechodząc już do meritum, Remaster Days Gone, który premierę będzie miał 25 kwietnia. No i generalnie tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o te najistotniejsze kwestie, chociaż jeszcze tutaj kwestia akurat Metal Gear Solid, po prostu Delta wyjdzie 28 sierpnia. No i w zasadzie tutaj mamy jakieś 2 minuty materiału i to wszystko można byłoby podsumować w zasadzie w tym momencie. Dlaczego? Ponieważ obecny State of Play, który dostaliśmy, w zasadzie jest to kolejny State of Play z rzędu, który w zasadzie nie daje nam za dużo, jeżeli nie powiedzieć, że nie daje nam nic nowego, jeżeli chodzi o grę właśnie na PlayStation 5. Bo po mojej takiej mega wstępnej analizie, no na chwilę obecną, poza tytułami gdzieś międzyplatformowymi, czyli które wychodziły i na PS4, i na PS5, no nie dostaliśmy zbyt dużo ekskluzywów, jeżeli chodzi właśnie o samą konsolę PlayStation 5, już nie mówiąc nawet o wersji Pro, która przecież ma być o wiele, o wiele lepsza, wiemy, że nie jest de facto. No i w zasadzie możemy kupić konsolę za 3,5 koła tylko i wyłącznie po to, żeby nie mieć w zasadzie w co w nią grać. W zasadzie po prostu nie mamy zbytnio wielkiej ilości tytułów, które możemy odpalić. Jeżeli chodzi o sytuację wydawniczą właśnie w Sonego i tego, co dostajemy typowo na PlayStation, no to w tym momencie dostajemy najwięcej remasterów, a w zasadzie jeszcze więcej remake'ów, tak jak było w przypadku Days Gone'a, czy wcześniej chociażby Horizona, Spidermana, w zasadzie również portów Spidermana jedynki, Milesa oraz dwójki typowo na PC-ta, czy chociażby Ducha Tsushima, więc de facto Sony skupia się tylko i wyłącznie obecnie, tylko i wyłącznie na tym, żeby po prostu sprzedawać te same tytuły drugi raz graczom PC-owym albo graczom, którzy mają i PC-ta, i konsole, którzy po prostu chcą sobie ograć po prostu grę na PC-cie. No przynajmniej ja wiem, że tak sobie w przypadku kilku gier, bo tak jak dobrze wiecie albo nie wiecie, mam i PlayStation 5 oraz normalnie PC, na którym mogę odpalić no w zasadzie wiele rzeczy. I zakładając, że wyszło już konsola PlayStation 5 Pro i zostało jakieś 2, góra 3 lata obecnej generacji, no to w tym wypadku możemy <laughs> chyba pomału uznać, że może to być generacja całkowicie stracona, bo naprawdę nie mamy jakiegoś takiego wielkiego wyróżnika, plus nie wyszło naprawdę dużo gier, które nie byłyby właśnie remake'ami, a w zasadzie bardziej remasterami, jeżeli chodzi właśnie o tą konsolę. No i w tym momencie można byłoby również się zapytać, dlaczego w ogóle taka sytuacja w Sonym wygląda i dlaczego mimo to remaster, Boże, żebym nie mylił tego z remake'em, bo to nie jest remake, remaster Days Gone jest jedną z najchętniej kupowanych gier na PlayStation 5. Moja teoria, która może być całkowicie mylna, sugeruje mi, że po prostu mamy na tyle mało tytułów na konsolę PlayStation, że w tym momencie nawet jeżeli będziemy mieli delikatnie poprawioną grafikę, no to w tym momencie możemy po prostu ograć tą grę na nowej konsoli. Pomimo tego, że osoby, które tą grę dostały w ramach abonamentu PlayStation Plus, nie będą mogły jej zupgrade'ować za 10 dolców, tak jak jest to w zasadzie było to w przypadku, to nie wiem, Ducha Tsushima, czy właśnie tam The Last of Usów i tak dalej, no tylko po prostu osoby, które to dostały z PlayStation Plusa, muszą po prostu kupić poprawioną wersję. No ale dobra, dlaczego w zasadzie taka sytuacja może mieć miejsce i dlaczego w zasadzie Sony cały czas może gdzieś tam się utrzymywać na powierzchni, a w zasadzie cały czas na tym zarabiać i sprzedawać graczom dwa razy to samo? Dlaczego? Bo przede wszystkim Xbox, a w zasadzie Microsoft zbytnio się nie stara, jeżeli chodzi o bycie konkurencją. W zasadzie ta generacja jest całkowicie wygrana przez konsolę Japończyków. Zresztą, jak dobrze wiemy, w zasadzie na wiosnę, czyli już za całkiem krótki czas dostaniemy Indiana Jonesa właśnie na konsolach PlayStation 5 oraz również dostaniemy Forzę, która była typowym ekskluzywem Xboxa. Więc w tym momencie no, Microsoft chyba sam jest <laughs> świadomy tego, że zbytnio już tej generacji konsol nie wygra i chyba nawet nie będzie miał takiego zamiaru. Więc w tym momencie, jeżeli jedyną liczącą konsolą na Sony jest, na Sony, w zasadzie <laughs> jedyną liczącą się na rynku konsolą jest PlayStation 5, no bo mimo wszystko Nintendo jest skierowane do troszkę innego odbiorcy, no i właśnie przez to wszystko Sony może sobie działać właśnie w taki, a nie inny sposób. I w zasadzie takie jest moje zdanie, przynajmniej ja tak to widzę, mogę się całkowicie mylić, zapraszam was do dyskusji w komentarzach. I nawet na chwilę obecną, jeżeli chodzi o jakiekolwiek granie i nawet jakbym postawił się w miejscu gracza, który chce kupić sobie konsolę i nie ogrywał nigdy nic, jeżeli chodzi, nie wiem, o ekskluzywy, czy w zasadzie o jakiekolwiek poważniejsze granie, to wiecie paradoksalnie, jaką odpowiedź dałbym takiemu graczowi, który nie grał w całkowicie nic, żeby kupił po prostu używkę PS4. Pogra sobie wszystkie gry z PS3, pogra sobie w PS4 i ogra sobie naprawdę dużo tytułów w zasadzie tych pomiędzy generacyjnych, czyli chociażby Ragnarok, Spider-Man i tak dalej, i tak dalej. Także tak by to <laughs> generalnie wyglądało. Sony może sprzedawać graczom dwa razy te same gry, a i tak będzie się im wszystko spinać. Więc w zasadzie, czy konsole pomalutku umierają? No raczej nie, bo ludzie tak będą grali. Czy produkcja gier na konsole Sony troszkę umiera i w zasadzie nie są to tytuły, których moglibyśmy oczekiwać? Wydaje mi się, że tak, ale mogę się mylić. Więc piszcie, co o tym sądzicie. Dzięki za uwagę, do następnego. Hej, hej.